Pan kiedyś stanął na
Na naszej polskiej ziemi przyszedł na świat człowiek, którego życie okazało się wyjątkowym darem dla Kościoła i całego świata. Temu człowiekowi było na imię Karol, Karol Wojtyła. I jeszcze chciałem chwileczkę poświęcić na słynne wypowiedzi i cytaty właśnie papieża. Człowiek szuka miłości, bo w głębi serca wie, że tylko miłość może uczynić go szczęśliwym. W ciągu ostatnich 2 dni życia nieustannie towarzyszyli mu wierni z całego świata, śledząc na bieżąco wiadomości dochodzące z Watykanu oraz trwając na modlitwie w jego intencji. 2 kwietnia, w dniu śmierci, o godzinie 7:30 rano papież zaczął tracić przytomność, a późnym porankiem przyjął jeszcze watykańskiego sekretarza stanu, kardynała Angelo Sodano. Około godziny 15:30 bardzo słabym głosem papież powiedział: pozwólcie mi iść do domu ojca. Pogrzeb Jana Pawła II odbył się w piątek 8 kwietnia 2005 roku. Trumnę z prostych desek z drewna cyprysowego, symbolu nieśmiertelności, ustawiono wprost na rozłożonym na placu Świętego Piotra dywanie. Data kanonizacji obu papieży została ujawniona na konsystorzu, który odbył się 30 września. Tego dnia papież Franciszek spotkał się z kardynałami ze świata i wyznaczył na dzień 27 kwietnia 2014 roku. I tu już jest w niej, bo to jest książka z tego roku, ukazana gdzieś w marcu, może w lutym, już jest właśnie o papieżu jako świętym.
Dziękuję.
Dziękuję.